Dzisiaj zagram na Bedwarsy. Ogólnie jeśli gracie na serwer, bardzo wam polecam ten serwer do Bedwarsów. Spoko Bedwarsy są naprawdę. Oj, bratku, co to? Zobaczcie, mam tu już villagera, 10 wygranych gier. Dobra, panda zwiała. Lecimy. Czy ktoś chce grać? Dobra, poczekamy na smoka. Oj. Już jesteśmy w grze. Dobra, niebiescy. Za chwilę zaczynamy. Dobra. Dobra. O Jezu, ale lagi na tym serwerze. Ale lagi. Ogólnie obuduję mocno łóżko, bo trochę się boję. Nie chcę przegrać tego meczu. No dobra. Ogólnie jeśli gracie na tym serwerze, najlepszą bronią jest łuk. Jeśli dobijecie do 50 subów, no to będą filmy, to będą live'y. Tyle powiem. Bardzo bym chciał zrobić takiego live'a, gdzie gram z jakimś subskrybentem, jeśli by chciał dołączyć do mnie na live'ie. Lecimy pod diaksy. Ogólnie nie lubię się budować. Nie umiem. Jestem fanem, ale ja w ogóle nie umiem grać w Minecraft. Więc spokojnie. Nie martw się. Dobra. Będzie nauczek? Co ja odpitoliłem? Doniesie golda. Zobaczycie, co jest takiego dobrego w łuku. Jeszcze jedno złoto wezmę, 12 strzał. On zadaje największe obrażenia w grze na jakby co. Trochę bloków. Więc ja nie biorę żelaznego łuku. No dosłownie. Dobra, no spokojnie buduję się.
Dobra, widzę, że do szmaragdów już się budował. No diaksy. Lecę. Ogólnie sponsorem tego odcinka jest jeszcze jeden kanał na YouTubie o nazwie Wiatr Gaming. Bardzo go lubię. Dlatego sponsor i on też mnie dlatego sponsoruje mnie. Też bardzo bym chciał, żebyście trochę go zasubskrybowali. Spoko jest. No. No, o, dobra. Dobra, za chwilę będzie bitwa. Ogólnie zrobię sobie lepszy łuk. O, stać mi na ileś tam strzał. Bo bardzo dużo wkładam mocy w to, żeby wygrać ten mecz i się przed wami pochwalić. Bo bardzo lubię Bed Warsy. Dobra, nie, to jest spoceniec. No i po co ci to było? No nie, TNT. No i co? Co? Dobra, dednął. Dedu. Jezu, co to za nuby? Tu gra. Myślałem, że jakiś spoceniec. A on z niego sobie po prostu potki kupi. No, ja nie umiem tych fireball klaczy. Nie są nawet. Gratulacje, dobry jest. Szczerze, szczerze. No, szczerze. Jakbyś oglądał mój film. Coś mi z niego dropnie. Dobra, lecimy do jego bazy. Rozpitolka będzie dobra. Rozpitolę go tak, że nie wiem. Postaram się.
Nie. Co to za chamy? Kto kupuje w ogóle firebole, żeby wkurzyć mnie? Nienawidzę ludzi z fireballami. Dobra, tym razem ja cię sfireballuję. Jezus, ty jesteś już tu? Nie no, nie mam szans, nie mam szans. Szczerze. Kończę film. Na